Siemaneczko, ja jestem Karoleq, witam was na moim kanale. A dziś porozmawiamy sobie o tym, że kamerzysta jechał pod wpływem alkoholu na Karaibach. A przed startem nie zapomnij wbić na mojego Instagrama i zostawić followka, subika z dzwoneczkiem. A ja zapraszam do oglądania. No więc tak, zacznijmy od tego, że kamerzysta wrzucił do siebie na story, że na Karaibach można jeździć pod wpływem alkoholu. Sami zobaczcie sobie teraz te story. Tu jest napisane, że kierowca nie ma ustalonej dopuszczalnej ilości alkoholu we krwi. Jedynym słowem pojazdem może być kierować pijany w sztok. A jakąś godzinę później już wstawił na story, jak jedzie autem, w sumie chyba pod wpływem alkoholu, bo trzymał już w ręce. Sami wiecie co. A jakąś godzinę później już kamerzysta był w aucie, już chyba był pod wpływem alkoholu. Niektóre osoby się wypowiadają, że to jest zły przykład dając widzom, bo jego widownia jest oparta w wieku 12 do 15 lat mniej więcej. Moje zdanie w sumie jest też takie, że nie powinien tak robić, a tym bardziej, że ogląda go bardzo młodsza widownia i dawać taki im przykład. A drugim tematem jest właśnie Nitro, który miał wczoraj sztuczkę. Tu macie zdjęcie, które wstawił na Instagrama. Cała maska, cały przód jest w sumie pognieciony. Możemy przeczytać opis tego zdjęcia w sumie. Samochód mi się pogniótł, spoko, tylko że zderzak, maska i błotnik. Pogniótł się, odbieram za chwilę i wrzucam na neonowy róż. Z neonowym różem nie wiem, czy Nitro kłamał, ale w sumie... Ale jeżeli M2 serio naprawi, to może serio inaczej będzie wyglądała. W odpowiedzi pod jego komentarzem Nitro powiedział, że jechał tylko 30 na godzinę. Co najlepsze, Nitro wjechał też pod BMW, ale bardziej mi się wydaje, że to była sztuczka. Ale generalnie no Nitro swoją M2 wjechał pod X5. Tu macie zdjęcie, bo jednak wiecie. Tu gdzieś wam się wyświetla samochód, który wjechał Nitro. Jak widać, jest kolosalna <laughs> różnica, się nie dziwię, że to tak się skończyło, a nie inaczej. A teraz macie odpowiedź Nitro, jak się stała ta kolizja.
Jest maska, chłodnica, zderzak, błotnik. To jest popsute. Nie było jak, w lewo były takie pachołki. To też nie było jak. No to hamuję, jadę prosto i mi samochód wjechał pod inny samochód, taki terenowy X5. Ale tak szczerze, no jest... Więc nic się nie stało. Ogólnie to było wczoraj. I tak mówię, dobra, nie wrzucam, bo będziecie mi tu pierdolić głupoty, ale potem mówię, w sumie chuj. Różne rzeczy się dzieją w życiu. Trzeba się negatywnymi też dzielić. I Tekwan mówi wczoraj, dawaj na poprawę humoru idziemy do kasyna. No to wziąłem 1000 złotych i wygrałem 17. No a to ogólnie ubezpieczenie pokryje, to tam spokojnie.
Ale gościu, wjechał deal.
Ciastko super pożycza mi dzisiaj.
Ale dobra.
I co będzie?
Tylko stawka.
Podwyżka dla Kaniewskiego będzie?
Znaczy ciastko.
Kolega ciastka, ale ciastko załatwił. Więc tutaj też kłaniam się nisko, aż po same piździsko. Niżej nie mogę, bo zajebie w Z takich śmieszniejszych rzeczy, to jak jeszcze nikt o tym nie wiedział poza mną, to pisze do mnie i samu i mówi: kurwa, samochód popsułeś. Okazało się, że całkiem niedaleko był kolega jego kolegi i mu zarelacjonował całe zdarzenie.
I co? I to było na tyle. Jeżeli film wam się spodobał, to możecie zostawić subika z dzwoneczkiem i wbić na mojego Instagrama, możecie podsyłać jakieś fajne tematy, no to wezmę je do filmu. Do następnego odcinka, siemka.